Witam Państwa po przerwie. Pani Justyna Bągorska ze Stowarzyszenia Wolontariuszy D A D U jest naszym kolejnym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiać będziemy o redukcji szkód spowodowanych prostytucją. Macie teraz nowy projekt, program. To może pokrótce, na czym on polega?
Te, ten projekt nie jest nowy, bo my już wdrażamy go w województwie zachodniopomorskim od, chyba od czterech lat.
Mój błąd, rzeczywiście nie jest nowy.
I rzeczywiście program dotyczy redukcji szkód, tak zwany harm reduction w obszarze seks biznesu, czyli docieramy do kobiet, nie tylko do kobiet, ale również do mężczyzn, którzy pracują w seks biznesie.
O jakich szkodach mówimy tutaj, które należy redukować przede wszystkim?
Znaczy myślę sobie, myślę sobie, że warto zaznaczyć, że pracujemy zarówno na ulicy, czyli jeździmy na drogi dojazdowe i wyjazdowe ze Szczecina, ale też w kierunku Goleniowa, w kierunku Kołobrzegu, jak też wchodzimy do tak zwanych agencji mieszkaniówek, czyli to nie są duże agencje, tylko to są takie małe mieszkaniówki, których w Szczecinie jest około stu.
One się gdzieś ogłaszają? Jak, jak, jak wyszukujecie te agencje?
Razem ze mną, ja w ogóle na co dzień pracuję w poradni uzależnień, jestem specjalistą terapii uzależnień, pracuje kolega, który prac-, zajmuje się handlem ludźmi i pracuje w policji. I trzeci kolega, który z nami pracuje w zespole, wszyscy tworzymy taki zespół streetwalkerów, jest pracownikiem społecznym i bardzo często jest tak, że te dziewczyny się same do nas zgłaszają, a bardzo często jest tak, że mamy adresy właśnie od tego kolegi, który pracuje w policji. Ta nasza praca harm reduction polega głównie na tym, na redukowaniu szkód w różnych, w różnych aspektach społecznych. Przede wszystkim zajmujemy się zdrowiem, czyli zachęcamy do tego, żeby te panie, ale też i panowie, bo to, co wcześniej powiedziałam, to nie są tylko dziewczyny, które świadczą usługi seksualne, ale to też są mężczyźni i ci mężczyźni świadczą usługi seksualne mężczyznom przede wszystkim. Zachęcamy ich do stosowania prezerwatyw, dlatego że żeby się chronić przed chorobami przenoszonymi drogą płciową, a tych niestety jest bardzo dużo. Bardzo często wiemy to od naszych dziewczyn, że niestety klienci płacą podwójną stawkę, żeby nie było używania prezerwatyw. Zachęcamy te nasze dziewczyny, żeby się testowały w punkcie anonimowym testowania, które też podlega pod nasze stowarzyszenie. Można przyjść i zrobić sobie takie badanie anonimowo i bezpłatnie. I te, część tych naszych dziewczyn korzysta z tej oferty. Więc te nasze dziew-, część tych dziewczyn, które gdzieś tam podlegają pod nas, są zdrowe. Natomiast niektóre dziewczyny nie korzystają z tych ofert, szczególnie te dziewczyny, które pracują na ulicy i te dziewczyny, które są przehandlowane, bo myślę sobie, że o prostytucji bardzo dużo rzeczy mówimy. Mówimy, że to jest coś złego, Mówimy, że często te dziewczyny wybierają ten zawód same sobie, jakby, no, no wybierają to jako zawód czy jako forma zarobków, natomiast z tyłu głowy nie zdajemy sobie sprawy, że niektóre dziewczyny są przehandlowane.
Dobrze, to właśnie może teraz porozmawiajmy o jakby głównych problemach związanych z prostytucją. Czy, nie wiem, prostytucja jest problemem sama w sobie, czy to bardziej y, chodzi o pewne rzeczy, które są związane? Wiadomo, mówimy o tym, nie wiem, najstarszy zawód świata. Y, jest y, popyt, jest podaż i wygląda na to, że skoro jest aż tak starym zawodem, nie wygląda na to, żeby miał być zawodem wymierającym, więc
Żeby, żeby, żeby tak, żeby to upadło. Znaczy myślę sobie...
teraz, znaczy moje pytanie jest takie, gdzie tkwi problem, bo problemy na pewno są, tak? Mówimy tutaj o tym, z czym wy się z, z, zmagacie, mówimy o chorobach, mówimy o badaniach, ale mówimy też o, o handlu ludźmi. Wiadomo, że w Polsce prostytucja nie jest w żaden sposób usankcjonowana. Ona gdzieś tam funkcjonuje w szarej strefie i właściwie państwo udaje, że jej chyba nie ma. Czy,
Ja myślę, ja myślę sobie, że jeszcze tu parę słów dodam a propos redukcji szkód i w jakich obszarach my też pracujemy, oprócz chorób przenoszonych drogą płciową, handlu ludźmi, to też myślę sobie, że warto to zaznaczyć, że część kobiet jakby doznaje przemocy ze strony tak zwanych stręczycieli, ale też część kobiet niestety jest uzależniona od alkoholu i od narkotyków i na przykład pracują po to, żeby zarobić na działkę. Część kobiet na przykład pracuje z tego, co nam mówi, bo została do tego zmuszona, bo na przykład nikt nie chce ich przyjąć, tak? Albo na przykład mówią, że wolą pracować w prostytucji, niż mają pracować za dwa pięćdziesiąt i nie wiadomo, czy pracodawca im wypłaci, czy nie wypłaci, bo mają niską, niskie kwalifikacje zawodowe. Rzeczywiście większość tych kobiet, z którymi pracujemy, to są kobiety o niskich kwalifikacjach zawodowych. Bardzo często one mają tylko ukończoną szkołę podstawową, chociaż coraz częściej zdarza się, że te kobiety mają też ukończone studia wyższe.
czy próbujecie działać też w jakimś kierunku, żeby ewentualnie z takiej sytuacji te kobiety wyciągać?
Jeżeli oczywiście nasza praca polega, to co wcześniej było powiedziane, nasza praca polega głównie na harm reduction, czyli redukcji szkód. Natomiast jeżeli jakaś kobieta chciałaby skończyć z tym procederem, to my jak najbardziej mamy na to narzędzia. Mówię tutaj narzędzia jako w ogóle państwo polskie. To też jest tak, jak jakaś kobieta została przehandlowana i oczywiście i ma na tyle siły i odwagi powiedzieć o tym, to też jako państwo polskie mamy na, mamy na to narzędzia i mamy bardzo sprawne. Natomiast większość tych kobiet rzeczywiście jest zastraszana i cały mechanizm osób, które stosują przemoc, dla osób, które doznają przemocy, no to to jest tak skomplikowane, że bardzo trudno w ogóle wyjść z tego procederu. Często te kobiety są zastraszane, szantażowane, Że myślę sobie, że takiemu potencjalnej osobie to w ogóle do głowy nie przychodzi, że tak może być. Tak? Często te kobiety są wystawiane na ulicy, one pracują po dziesięć dwanaście godzin i bardzo często stręczyciele nawet nie dadzą im żadnej prezerwatywy do ręki. Stąd nasze, nasze, nasze też przyjazdy do tych dziewczyn, żeby chociaż w ten sposób jakoś im pomóc i zabezpieczyć. Zdarza się, że niektóre kobiety wychodzą z tego zawodu i już do niego nie wracają. Ale zdarza się tak, że część kobiet ym, przestaje na jakiś czas, po czym okazuje się, że y, jakby wracają, wracają do tego zawodu, tak?
Tutaj mówimy o, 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 o redukcji szkód. Czy jest jakiś pomysł na to, żeby siłami państwa, czyli przez ustawodawstwo i prawodawstwo zmienić sytuację tych kobiet? Ja wiem, że nie ma prostych rozwiązań na to i, i już niektóre kraje europejskie próbowały, typu Holandia, typu Niemcy, to niekoniecznie też legalizacja całkowita i próba rejestracji tego wszystkiego nie, nie, niekoniecznie zdaje egzamin.
Bo my często, kiedy mówimy o prostytucji, mówimy o kobietach i o mężczyznach, którzy się prostytuują, a tak naprawdę nie mówimy o klientach, którzy korzystają z tych usług. To najczęściej w ostatnim czasie myśmy zauważyli, że to jest pierwszy klient to są osoby bardzo młode, czyli to są osiemnasto-, dziewiętnasto-, dwudziestoletni mężczyźni, którzy nie mają stałych partnerek i jakby w ten sposób, w ten sposób uprawiają kontakty seksualne, czyli w związku z tym, no, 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 że jest ten testosteron u tych osób i tak w jaki, w jakiś sposób trzeba rozładować napięcie seksualne.
Czyli co, w takim razie mówimy tutaj też o, o tym, żeby uświadamiać klientów przede wszystkim, bo oni tak naprawdę nie widzą tego wszystkiego, co stoi za, za tymi, nie wiem, różowym wystrojem pokoju.
Ja myślę sobie, że kampanie powinny być, myślę sobie, że kampanie powinny być w ogóle skierowane do klientów, a część druga osób klientów to są często osoby w średnim wieku na wysokich stanowiskach, tak? Czyli to, to też jest często, mówi się o kobietach, które stoją na ulicy, że to są tirówki, a to jest też taki mit, no bo, bo nie do końca panowie, którzy pracują, to też trochę jest obraźliwe pewnie dla tych panów, bo, bo z usług często korzystają panowie, które, którzy wychodzą z bardzo drogich samochodów, w bardzo drogich garniturach, z bardzo drogim laptopem pod ręką.
No panowie, którzy jeżdżą tirami, pewnie mają swoje trasy i, i wyznaczony czas i tam tachograf im bije, więc nie bardzo mogą się zatrzymywać na tego typu atrakcje.
Mhm. My, my często rozmawiamy z naszymi dziewczynami, bo, bo na różne tematy i, i na przykład dziewczyny nasze same mówią, że chciałyby być, żeby w Polsce była prostytucja legalna, w związku z tym one by się opodatkowały, opłacałyby składki Z U S i, i normalnie przyjmowałyby klientów, czyli...
Ale to pewnie nie jest tak oczywiste i też nie w stosunku do tych dziewczyn, które niekoniecznie legalnie są w Polsce i niekoniecznie, niekoniecznie przy własnej woli. Musimy powoli kończyć. Pani Justyna Bągorska ze Stowarzyszenia Wolontariuszy D A D U była moim i Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Przerwa na serwis informacyjny Telewizji Pomerania, po którym jeszcze trzecia odsłona naszego programu.